Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Alan, a to jest czwarty odcinek z serii Zagramy w Ghost Recon Online. Jak widzicie, udało mi się już włączyć Ghost Recona. Już wiem, jak go za następnym razem włączyć, bo w pierwsze tamte trzy odcinki były na pierwszej grze. Chyba jestem na innym koncie, bo do tamtego nie pamiętam w ogóle hasła i niczego, więc to po prostu tak wyszło. Jak widzicie, już mam klasy na wszystkie trzy klasy na co najmniej poziomie siódmym. Na Reconie mam prawie poziom dziewiąty i już będę grał już z nieco ogarniętymi graczami. Więc może być trochę ciężko. Nie, ja tu mam jakiś tłumik? Kontrola odrzutu. Mam sobie kupię ten zakup. Może sobie kupię jeszcze jedną skrzynię, czy to jest tajemnicza skrzynia? No w ogóle teraz jest jakaś promocja i są 10% mniej warte. I co w niej mam? 700 w plecy. No dobra, może sobie zagrajmy. O, wszyscy gracze 12, 16. Kurczę. W Tomsku grałem już. Niestety tak wyszło, że no po prostu nie nagrywałem, bo ani mikrofon dobrego nie miałem, ani nic. W metrze grałem na starym koncie. W The Nunx grałem. W Rooftopie grałem. Nie grałem, nie grałem. Nie grałem, nie grałem, nie grałem. Tylko na tamtych trzech mapach, czy tam czterech grałem. Zaraz. Raz, dwa, na trzech grałem. No na czterech licząc 100 metra na starym koncie. Myślę, że w odcinkach będę wam pokazywał po prostu jedne gry, no bo to za długo będzie trwało jeden odcinek. Myślę, że po prostu tutaj zakończę i włączę nagrywanie ponownie. Aha.
No to żeście trochę tak sobie posiedzieli w ciszy i w milczeniu, bo pisałem SMS-a. No jestem ciekaw, w jakiej mapie jestem. Na jakiej mapie? Galery metro. Metro. Niestety minusem jest to, że nie mam dobrej broni w Rekonie. Mam tylko jedną dobrą snajperkę i w tym może być problem. Saper to w ogóle jakiś śmieć. Nie wiem, czy tym, czy Rekonem. No dobra, Rekonem sobie pójdziemy. Bo jak będziemy przegrywali, to sobie wezmę snajperkę. <clears throat> Jak słychać albo i nie słychać, jadłem sobie orzeszka. Już bardzo dawno nie grałem na tym. No ale no wrzuć mi 30 FPS-ów. O ludzie, nie zamieniłem sobie snajperę, wolałem. No trudno. Zobaczymy, jak to będzie. Kiedyś byłem w ogóle nieogarniętym graczem, grałem jakąś beznadziejną bronią. Więc teraz może będzie ciut lepiej. O, do metra już nie można wbić. No bo to po drugiej stronie było metro. No proszę, już strzelają. O, pusto tu. No to idziemy dalej. O, już widzę jakiegoś. Proszę, nie poradził sobie ze mną. Jeszcze jednego chciałem tutaj rozwalić. A nawet dwóch się udało. I dwa heady poszły. No to biegniemy sobie dalej. Się zaczął mecz, tam to była rozgrzewka.
Losing Charlie.
Więc z tego, co widziałem, to ludzie się tak słabo pilnują. Dobra, widzę.
Securing Charlie.
A, zabiję jednego. I asystę dostałem. No co, no wiem, a, tu stał. O proszę, jak sobie idzie. Aj. Na razie będę przez cały czas z tą bronią latam, bo całkiem dobrze mi wychodzi z nią granie. O, ja chcę do pociągu. Pane kierowco, jestem gotowy.
Losing Charlie.
Jestem gotowy do... Aha. A ty, to my Charlie przyjęliśmy już. Takie było. Uwolnimy sobie kloaka. Proszę bardzo. Jestem w ogóle w jakiejś drużynie AIK i w ogóle... Czy nie wiem, AIK, nie wiem jak to powiedzieć. W ogóle jakaś beznadziejna, ja tu sam gram. Na razie jeszcze nie rozkminiłem, jak tu z tej drużyny odejść. Nawet jeszcze nie próbowałem.
Losing Charlie.
Jakiś nieogarnięty ten gracz.
Fully charged.
Proszę Moxis D. Proszę Moxis D, lol.
Securing Charlie.
Aj. No nie, dobra, żyję. Aj, szkoda, że go bardziej nie poturbowałem. No ludzie, za późno się skopnąłem. O, ja z takiej odległości na przykład tym... A, co to było? Nie. Nie wiem, co to było. A, 60... Nie, a... Mniejsza. Widzieliście zresztą, tą bronią nie mogę trafić w ogóle na takiej odległości. A on po prostu sobie przychodzi, strzela we mnie i wszystko mu wchodzi. No to...
Losing Charlie.
Jak teraz umrę, to może spróbuję sobie wziąć snajperkę. Proszę bardzo, skończymy biegać. Wbijamy sobie kloaka, prawda? Aj ty, nie, nie, nie dam się.
Aj, wykrył mnie przez skan, kurde. Ja wiem, że on tam sobie siedzi. Aj. M200 co to jest? Dziwne. Dobra, spróbuję sobie wziąć snajperkę. O. Wybieram ją właśnie z tej brązowej skrzyni, którą na początku filmu zobaczyliście. Bardzo dobre jest z jakąś trójką, nie wiem, co to znaczy. Chyba jakiś poziom. Wbijaj do tej ciuchci. Nie masz co tu mierzyć, tu i tak nikogo nie ma. A czy ja mam laser? Nie mam.
Charlie lost.
No tośmy pograli. Zaraz trzeba wziąć dwójkę.
Device fully charged.
No kurde, tyle tego wszystkiego, że znowu mam 15 klatek, no. Ach, jaki head poleciał. O, L86. Tym nie mogę w ogóle trafić, a ten puf, puf i kluch. O. I bierze i mnie rozwala i myśli, że jest fajny. Aha. A dobra, bo on na daleko stracony jest, okej.
Losing Charlie.
I znowu jeszcze bardziej. No teraz już będę musiał sobie tą PP2000 wziąć, no bo... No bo co? Już nie powinienem tu biegać. Bo jak mi zaraz jakiś czerwony wejdzie, to aż mi kapcie spadną. Aj. Co to było w ogóle? Nie wiem, co to było. Nie wiem, co to był za gracz. Kurde, widziałem, że to jakiś kloak jest czy coś. Się lansowałem zamiast strzelać.
No biegło się mnie tu dołączać. Znowu sobie tędy pobiegniemy. O proszę, jaka interaktywna mapa świata.
Device fully charged.
Biegusiem, biegusiem, rozdupcą zaraz mnie, hej, hej. Skakuj tu, skakuj. Biegnij, szaleńcze. Okej. Aj, znowu się czaiłem. Lamus wziął mnie, rozwalił. Kurde, ja mogłem strzelać, to nie, to po. I się tak patrzę. Może strzeli, może nie strzeli. Wszystko jedno. Trzeba tego C odbić, a nie się kurde tutaj, ale ciężko. Ciężko będzie. Jak mi wbił to pociągu, to będzie mi ciężko bardzo też go odbić. No nie, tam jeszcze jakiś nasz stoi. Wbijaj!
Device fully charged.
Chyba w życiu nie wsiądę znowu do tego pociągu. Zaraz, tym razem sobie przymierzę. Jest tu kto? Chyba nie ma. Ej, gdzie ja idę? Okej. Jest 50% sukcesu. Co, mój już nie żyje? Nie, to jest chyba mój. Nie, lansują się tam. Kurde!
Aj. Szkoda, że zwaliłem. Bo że chyba przez to nie rozwaliłem go, że nasz tam stał. Ach, jaki kill! A następny. Teraz już chyba będą uważać. Bo wiedzą, że tu jesteśmy. A wziął mnie i skan wykrył, no. No i tylko 97. Aj, obszedł nas. A kto mnie rozwalił? Jakiś Kyzio. Jak się nazywasz? Kyzio. A gdzie jesteś? Kiziowie. A jaki taniec? Jaki najbardziej lubisz rodzaj tańca?
Device fully charged.
Kiziomba.
Securing Charlie.
A kurde! Skamp się tu za drzwiami.
Losing Charlie.
Dobra, teraz trzeba sobie wziąć jakąś lepszą broń, bo lepszej innej nie mam. Ale MP7 jest gorszy od PP2000 mimo wszystko, że był za nim. Kurczę, troszkę zlamiłem sprawę. I nie dojdę, już go nie rozwalę. A, widziałem jego broń przynajmniej. Kurde, 4000 miał wynik, chyba nie będę najlepszym. Co jestem? Masa, tak nie. Chyba nie będę najlepszym rekonem. No trudno. Zera, dobra, to tutaj sobie wezmę snajpery na początek. No i znowu gra się wczytała i 15 klatek i dziękuję bardzo. I podskocz mi może trochę. No. Dobra, proszę bardzo. Już się tutaj przykampiłem na nich, się skampiłem tutaj, o proszę, jakiego granata wyrzucił.
Losing Charlie.
Aj, nie trafiłem.
Nie trafiłem. Chyba z tej nogi, co tam wystawała, damage'u nie zrobię.
Losing Charlie.
No weź się wychyl troszeczkę. No dobra, bo mnie widzi. Ja się tutaj do ściany przytulę. No co oni na to pole nie wchodzą w ogóle? No wejdźcie trochę na to pole, no ludzie, no.
Losing Charlie.
No nie, no to nie wejdą, no będą siedzieć i się patrzeć. A może nam przejmą to pole, a może nie przejmą, a może teraz sobie wybiegnę, żeby mnie rozwaliło. Ja nie mogę, ludzie. Jak takie osoby będą po prostu grały, no to sorry bardzo, no ale ja dużo ludzi nie zrobią tutaj.
Losing Charlie.
Tym bardziej, że te osoby już mają ponad 8 poziom, już trochę tej gry powinni sobie przyswoić, no ludzie, no. Trochę się odtulę od tej ściany. Walnę sobie kloaka, proszę bardzo. Się tutaj trochę przesunę. Te, dobra, bo ja już nic nie widzę. No ale go wywaliło. No, jakaś fajna broń. Śmieszna. No dobra, to już mi się chyba snajperka nie przyda. Wezmę sobie już tego normalnego PP2000. I pobiegniemy sobie w świat szeroki. O, była winda. Nie jakieś drzwi.
Chociaż przydałaby mi się teraz ta snajperka. Jakbym się gdzieś tu skampił. Nie ma. Frajerów nie puszczamy. No jak go ładnie trzepnął ze snajperki. Za to ja tego beznadziejnie. Żal zostawił mnie tu. A ludzie, ludzie, no przecież tam nie pobiegnę, że mnie zaraz rozwaliło. A zresztą kij z tym. Proszę bardzo, chodź tu. Jeden i drugi.
Device fully connected.
Aj. Dlaczego to akurat coś musiało dupnąć? Co w ogóle tam poleciało? A, granat. Dobra, pozbieram sobie amunicję, która właśnie przed sekundą zniknęła. O, no to sobie podbiegniemy. I wrócimy w to samo miejsce. Kurde. Pod czwórką granat. Uuuu. Nie będziesz tu mi siedział. Dobra, wykrył mnie z kantów sobie. Sobie może przeładuję.
A, zabiłem go. Dobra. Aj. O, tym razem nie wyszło. Chyba miałem serię 6 zabójstw. Nie wiem, ja nie zwracam na to uwagi, kurde. Kurde. Do boju, do boju, kloaku, ładuj się. Hej, hej. Dobra, biegniemy. No i znowu straciliśmy ten jeden punkt i będziemy na porażce, prawda? A ile punktów straciliśmy? 2. A dlaczego? Bo tak. No ludzie, no jak tak można grać? No? Ale trudno, to też jest po części moja wina, nie no. To, że nie jestem super graczem, no to też... Czy możecie się ogarnąć z tym skanem? Dobra. Ja pierdzielę, no gdzie tylko tutaj coś siedzi? Musi siedzieć. Ja dobra, nie będę walił na pałę granatem.
Device fully charged.
A wiedziałem, że siedzi. Gdzie to czwórka? Kurde. Rozwalił mnie gorszą bronią <laughs> niż ja mam. Żal. Za 44 mnie rąbnął? Przecież to ma średnie uszkodzenia 38. No trudno. Mogłem sobie tego kloaka uaktywnić. Jakbym poszedł, to by tylko wióry się sypały. Na, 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 na. No nareszcie go rozstrzelali. Chyba. Ja sobie tutaj... Ła! Przeżyłem całe szczęście, przeżyłem. Czwórka. Dzięki. Ty! Aj, szkoda, że go nie... Dobrze, szkoda, że tutaj właśnie mi wparował z tą tarczą. No ale przynajmniej tego jednego tym granatem rozwaliłem. Tym czymś, prawda, no. Uuu. Hihi. <laughs> Wygląda, jakbym się rzucił. Medal seryjnego zabójcy. Przegrana. No mówiłem, 2 punktami przegraliśmy.
No i nic nie dostałem. 3000. 8000 mam. O, dziewiąty poziom. Ha, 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 ha. Więc dobra. To był czwarty odcinek. Zapraszam do następnych. Żegnam się z wami. No i cześć.